W dzisiejszym odcinku odwiedzamy Auckland, na wyspie Tiritiri szukamy dzikiej przyrody, a na czarnej plaży w Piha parzymy sobie stopy.
Witam serdecznie w nowej serii. Tym razem zabierzemy Was w podróż dookoła Nowej Zelandii i zaczynamy w największym mieście tego kraju, czyli w Auckland. I to tutaj najczęściej się przylatuje i stąd się najczęściej również odlatuje. I my właśnie jesteśmy w tym momencie, kiedy to nagrywam, już po całej podróży, więc mogę Was zapewnić, że będzie przepięknie i bardzo ciekawie. Jak to u nas bywa, filmy są połączone z książką, do której serdecznie wszystkich zapraszam. Szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem, a tymczasem zapraszam serdecznie w całą podróż po Nowej Zelandii. Pierwszy odcinek zaczynamy w Auckland, jedynej metropolii kraju.
W mieście starsza zabudowa płynnie łączy się z nowoczesnym budownictwem, które kojarzy się z charakterystyczną wieżą Sky Tower. Widać ją z wielu punktów w mieście. Wśród starszych budynków na uwagę zasługują ciekawe kamienice, wille, zabudowa uniwersytetu z wieżą zegarową i była siedziba rządu.
O kolonialnych korzeniach miasta przypomina czuwająca w parku królowa Wiktoria. Mimo krótkiej historii kraju, w wielu miejscach znajdziemy pomniki i monumenty przypominające ważne wydarzenia, jak na przykład udział nowozelandzkich żołnierzy w największych światowych konfliktach, czy pierwsze na świecie nadanie kobietom praw wyborczych.
W centrum nie brakuje ciekawych zakamarków, jednak najważniejszą ulicą miasta jest ruchliwa Queen Street, którą dotrzemy do portu, który od początków miasta stanowi jego najważniejszą część. Przy promenadzie znajduje się wybudowany z cegły terminal promowy oraz ustawiony na podwyższeniu kadłub jachtu, którym załoga Nowej Zelandii zdobyła prestiżowy puchar America's Cup. Zacumowane w porcie jachty dobrze ukazują ścisły związek Nowozelandczyków z morzem.
Ale nie byłoby Nowej Zelandii bez marynarki, odkryć i statków, więc odwiedzamy Muzeum Morskie w centrum miasta.
Muzeum zorganizowane jest chronologicznie, więc rozpoczynamy od przyjrzenia się łodziom Maorysów, którymi jako pierwsi dotarli oni do tego lądu.
W muzeum znajduje się wiele modeli statku, statków, ale również łodzie w skali jeden do jeden, tak jak ta tutaj. Niepozorna i bardzo mała, na pierwszy rzut oka wygląda właśnie jak mały model, ale jest to prawdziwy rozmiar takiej, takiej łodzi. Jest to łódź rybacka, która w sumie służyła tylko do przetrzymywania ryb, a rybak siedział z tyłu na boku.
Muzeum podzielone jest na bardzo ciekawe sekcje. Pierwsza jest polinezyjska i dotyczy tego, jak odbywała się pierwsza imigracja. Druga to wielkie odkrycia geograficzne Europejczyków, uwzględniające różne nacje. Najpierw Hiszpanów i ich poszukiwania tajemniczego lądu, Francuzów z ich wiedzą, którą już mieli, później Holendrów, no i oczywiście Brytyjczyków. No i teraz jesteśmy już w epoce rozwoju silników parowych i wielkiego eksportu, na którym tak naprawdę Nowa Zelandia zbudowała swoją, swój dobrobyt gospodarczy.
Początki europejskiego osadnictwa w Nowej Zelandii związane są z obecnością wielorybników. W muzeum można zobaczyć ich nadmorską osadę oraz okazy scrimshaw, czyli grawerunków i rzeźb na kościach wielorybów, które w wielu krajach są nielegalne, ponieważ wieloryby są obecnie ściśle chronione. Duża sekcja dotyczy imigracji i właśnie wchodzimy. I tutaj znajduje się specjalny pokój, który odwzorowuje warunki, które panowały na statku. Czyli jest, oprócz tego, że zapach, to są dźwięki, które mogły wtedy być słyszane na pokładzie oraz przede wszystkim cały pokój się buja, tak jak bujało na morzu. W tej kajucie e, mieszkało ponad czterdzieści osób, więc warunki były naprawdę e, trudne e, i taka podróż trwała e, kilka miesięcy nawet.
Kolekcja Muzeum Morskiego jest bogata w duże modele żaglowców i statków, a zwiedzanie zamykają nowoczesne osiągnięcia technologiczne w dziedzinie żeglarstwa.
Muzeum jest położone w centrum miasta na nabrzeżu, praktycznie na wodzie. E, Tuż obok zacumowane są jachty i po tej wizycie poczuliśmy zew przygody, więc czas wyruszyć za miasto. Więc ruszamy do pierwszej destynacji poza miastem, na małą wysepkę Tiritiri Matangi. Wyruszamy w sumie właśnie z portu.
Wyspa, którą można obejść w ciągu kilku godzin, znajduje się nieco ponad godzinę rejsu od centrum Auckland. Wylądowaliśmy na wyspie Tiritiri Matangi, która jest ścisłym rezerwatem przyrody i rozpoczynamy nasz dzień pełen poszukiwania ptaków.
Wyspę zamieszkuje wiele rzadkich gatunków, w tym poszukiwane przez wszystkich kiwi, ale są one ptakami nocnymi, więc lepiej nie nastawiać się na ich obserwacje. Ich aktywność w dzień oznaczałaby, że dzieje się z nimi coś złego, dlatego kiedy runo leśne ożywa, wiemy, że to nie kiwi, ale mniej ikoniczne, ale równie urocze przepiórki.
W sumie to na ekranie wygląda na to, że jest to nasze pierwsze zetknięcie z nowozelandzkim buszem, ale wtedy tak nie jest. My tu spędzamy nasz przedostatni dzień przed wylotem z powrotem do Polski, ale dla Was jako widzów jest to właśnie pierwsze takie spojrzenie na, na las, a my będziemy tu uzupełniać po prostu nasze portfolio, w cudzysłowie, ptaków, których nie widzieliśmy jeszcze do tej pory w ich naturalnym środowisku, a zostało nam kilka dosłownie do zobaczenia.
W tym miejscu serdecznie zapraszamy do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić następnych odcinków, w których nie zabraknie dzikiej przyrody.
Znaleźliśmy taką prawdziwą, pierwszą, tłustą e, wetę. On jest wielkości dłoni, mniej więcej, no może połowy, <laughs> ale jak roz, roz weźmiemy pod uwagę te odnóża, to wielkości dłoni siedzi dokładnie tu. Na tej kamerce nie widać, ale na tej na pewno będzie.
Wety są niegroźne. Obejmują ponad dwieście gatunków, które różnią się między sobą w zależności od środowiska występowania. Niedaleko dostrzegamy jeszcze jedną w koronie drzewa. Na pierwszy rzut oka widać zielone, maskujące zabarwienie.
Oczywiście jak to w Nowej Zelandii, pogoda zmienia się bardzo szybko jak w kalejdoskopie i przed chwilą mieliśmy błękitne niebo, a teraz zaczęło po prostu padać i do tego się trzeba spróbować przyzwyczaić, ale ciężko jest. <laughs> Także e, pogoda jest po prostu zmienna, a tymczasem jeszcze Wam zrobię krótki przewodnik e, po tym, jakich ptaków dzisiaj szukamy. Otóż e, głównym jakby naszym poszukiwanym e, będzie kokako i saddleback, i one są podobne do tui, którego widzieliśmy często, i posłużę się moją koszulą. Wszystkie są bardzo podobne. Tui jest takiej barwy i ma taką białą tutaj grdykę jakby. Saddleback jest pomarańczowy. Kokako będzie taki właśnie szary i też ma takie podobne tu właśnie elementy, niebieskie wręcz nawet, i jego bardzo trudno jest zobaczyć i jego właśnie jeszcze nie widzieliśmy. Początkowo w lesie obserwujemy tylko miodniki, szmaragdowce i ruchliwe, uciekające przed wzrokiem i obiektywem wachlarzówki, ale po jakimś czasie w gałęziach drzew dostrzegamy również kokako. Pierwszy główny cel dnia zaliczony.
Pokonujemy obrośnięty porostami las i docieramy do przeciwległego wybrzeża.
Stąd widać nasz cel, latarnię morską wybudowaną na szczycie wzgórza.
I wyszło słońce. E, tak jak mówiłem, pogoda zmienna sto procent, e, więc znowu przebieramy się.
Najbardziej charakterystycznym miejscem i w sumie punktem docelowym wielu spacerów po wyspie jest latarnia morska i tutaj będziemy poszukiwać, wypatrywać, starać się dostrzec takehę. Znowu ptaka, którego nie widzieliśmy podczas naszej podróży, więc czekamy i się rozglądamy. <laughs>
Na razie w okolicy wędruje więcej ptaków pukeko, czyli modrzyków ciemnych, które można zobaczyć w całej Nowej Zelandii, nawet w parkach w centrach miast.
Takehe jest podobny do pukeko, którego możemy tutaj widzieć, ale jest bardziej zielony, dużo większy i jest nielotem.
Poszukiwanych takahe nie widać, więc na chwilę chowamy się przed wiatrem za niewielkie schronisko połączone ze sklepem z pamiątkami.
A tuż obok nas znajduje się poidełko dla tui. Pięknie brzmiących i dziwnie brzmiących, wyjątkowych ptaków.
Tui to najbardziej rozśpiewany ptak Nowej Zelandii, który ponadto potrafi naśladować dźwięki innych ptaków, a nawet mowę ludzką.
Znowu zaczęło padać i już się chowaliśmy, uciekaliśmy. I nagle zauważyliśmy... Thank you! <laughs> Nagle zauważyliśmy, że są długo oczekiwane, trzy miesiące to trwało, <laughs> takehe.
Takahe to niezwykle rzadkie ptaki. Już w pięćdziesiąt lat po odkryciu uznano je za wymarły gatunek. Kiedy okazało się, że daleko na południu kraju żyje kilka par, natychmiast objęto je ochroną i utworzono nawet olbrzymi park narodowy Fiordland, aby pomóc je chronić. Obecnie żyje około czterystu osobników tego gatunku. Pełni satysfakcji możemy opuścić wyspę, ale to jeszcze nie koniec, bo udajemy się na wybrzeże po drugiej stronie Auckland. Daleko za sobą zostawiliśmy centrum Auckland i opuszczamy je, żeby zobaczyć, gdzie jego mieszkańcy udają się na weekendowe wypady. Udajemy się na wybrzeże przez wysokie góry, odwiedzimy kilka nadmorskich miejscowości.
Pierwszym przystankiem będzie mała miejscowość nadmorska Piha.
Piha słynie z pięknej czarnej plaży, dlatego piach bardzo parzy w stopy i, i, i tak naprawdę nawet, nawet w klapkach ciężko się po nim idzie. No i oprócz tego e, bardzo charakterystyczna lwia skała, która jest na środku, właśnie dzieli tą plażę na pół. No i fantastyczne warunki do surfingu.
Znalazłem małża, ale już zjedzony. Znaczy ktoś go tu wydziubał. Pewnie mewa. Takie małże się tu podobno zbiera i można je swobodnie odławiać, zbierać i, i, i jeść. Po prostu jakieś limity oczywiście obowiązują, ale, ale podobno jest to bardzo popularna praktyka. Siup do morza.
Jak uciekają słodko. E, po angielsku te ptaki nazywają się oyster catchers. Tutaj macie nazwę polską. E, no jak widać są dość urocze i pewnie szukają właśnie e, oysters, czyli Mariuszu, przypomnij mi?
Małż.
Małż, no właśnie.
Albo ostryg.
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 No.
Następnym przystankiem jest miejscowość Muriwai.
Niestety po dotarciu na miejsce okazuje się, że szlak na punkt widokowy na głuptaki jest zamknięty, jest tymczasowo w remoncie i nie możemy iść zobaczyć głuptaków z bliska. Zrobimy ujęcie gdzieś z parkingu.
I jedziemy dalej do Whatipu, a głuptaki zobaczymy z bliska w odcinku dziesiątym.
W drodze do Whatipu zatrzymaliśmy się na punkcie widokowym, skąd mamy przepiękny widok, w sumie prawie trzysta sześćdziesiąt na zatokę, która tutaj oblewa te małe półwyspy. I jesteśmy w idealnym momencie największego odpływu i widzimy właśnie, jak morze się cofnęło i jak teraz ogromna jest ta plaża. Niesamowite. Warto dodać, że odpływ w tym momencie ma cztery metry wysokości.
Do Whatipu prowadzi kręta, nieutwardzona droga, ale warto ją przebyć, aby spędzić noc na łonie natury w otoczeniu niezwykłej zieleni. Rankiem wracamy do centrum. I w ten sposób kończymy zwiedzanie Auckland i okolicy. Ten odcinek prawdopodobnie będzie troszkę krótszy niż pozostałe, ale taki urok naszego nagrywania, nie do końca dobrze czujemy się w mieście, dlatego uciekamy już w dzikie okolice, w piękne okolice. Zapewniam Was, wiedząc już to, co się działo przez ostatnie trzy miesiące, że będzie bardzo ciekawie, dlatego zapraszam Was do tej serii. Jeśli ktoś ma ochotę sobie zwiedzać i jeszcze czegoś dodatkowo się dowiedzieć, zapraszam do zakupu książki, która będzie wydana już kiedy to oglądacie. No i co? Widzimy się w następnym odcinku i zapewniam, będzie pięknie, będzie się dużo działo. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.